Cześć, z tej strony LisiosPL, a to jest mój pierwszy odcinek serii Przygody z Minecraft. O, jaskinia. I dżungla. Woda. Co by tu powiedzieć? Po prostu będę starał się w pierwszym odcinku, pewnie mi się nie uda, ale w drugim albo w trzecim znajdziemy jakieś góry, ponieważ chciałbym się osiedlić w górach. No a więc trochę przygód będzie, żeby znaleźć takie góry, trzeba będzie poświęcić kilka dni. No chyba, że jestem farciarzem. Ale no niestety nie jestem. A fajnie by było. No, ale lagi. Zrąbany fraps. Drzewo! Trzeba zebrać jakieś 16, żeby był stack desek i później zrobimy sobie niezbędne rzeczy do naszego życia w tej przygodzie. Crafting table, siekiera. No może siekiera akurat nie, ale łopata. Co tam jeszcze? Jakieś inne rzeczy. Na pewno crafting table jest najważniejszy. Bo bez niego ani siekiery, czy to łopata, czy siekiera, czy nie wiem, kilof, czy miecz. I tak tego nie zrobimy. Bo jak mnie jakiś początkujący ogląda, to od razu mówię, zaczynasz grę, rąbaj drewno. Bambus. Znaczy, pfu, to nie jest bambus, tylko kiedyś myślałem, że to bambus, ale to jest tak naprawdę trzcina cukrowa. A więc jak powiem bambus, to wiecie, że chodzi mi o trzcinę cukrową, żebyście się nie czepiali. Dobra. Zetniemy se chyba jeszcze z jedno drzewo i będzie git. Idziemy do dżungli. Plum. Pływamy. O matko, sorry za lagi, ale no niestety ten fraps chyba mnie nie lubi. Pierwszy odcinek 31 grudnia 2012 roku. Majowie nie mieli racji.
Dla niektórych może stety, dla niektórych niestety. Tak jak słyszałem w radiu, niektórzy sobie pobrali kredyt na tą okazję. To jest, trzeba mieć naprawdę porąbany mózg. Aha, i jeśli chodzi o... bo jak widzicie, nie gram na domyślnych teksturkach, a więc jeśli spodobają wam się teksturki, to dostaniecie link w opisie. Będzie jakby coś. Ten tekstur pack to jest Spax, jak się nie mylę, chyba BD czy DB Craft. Jeny. No właśnie, 31 grudnia za moim oknem lecą jakieś achtungi. Cały czas. Niektóre jakieś tam małe pocieragi, a drugie jakieś achtungi. A czasami lecą jakieś tam kojojowe petardy. O, kwiatki. Nie wypadł kwiatek, lol. O nie, wypadł kwiatek, dobra, mamy kwiatki. Kurczak? Dobra. Szybko robimy crafting table. Chyba już wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję, że się kurczak nie skuma i że go szybko znajdę. Oj. Gdzie jesteś, kurczaczku? No man. Żarcie... A nie, jest. Myślałem, że żarcie mi czmychnęło koło oczu, ale nie. Jest kurczak. O, na hita cię miałem. Padł na ciosa. Ciśniem. Tam jest jakaś jaskinia. Uuu, jakie czadowe przejście. Wungiel! Nie, nie odpuszczę tak. A jak później będziemy kąpać w kopalni, nie będę miał wungla i nie będę miał pochodni. Nie, wungiel jest potrzebny. Nie można tego tak zostawić.
O, więcej wungla! Jeszcze więcej wungla. No, wunglu. Dobra. O, jaskinia, ale dobra, wejdziemy tam. Chyba nic mnie nie zarąbia. Mam taką nadzieję przynajmniej. Wpadłem. Wolę stąd iść. Ej, no ja cię, dobra. Jedno drewno nie zaszkodzi. Dobra. W sumie to zaraz więcej drewna będę musiał zużyć, ale... Zaraz trzeba będzie luknąć czas, żeby tam zobaczyć mniej więcej, jak to wszystko tam leci. Ojeju, jeju. Dobra. Ale dobra, chyba my się tu osiedlimy, bo coś mi tu nie pasi. I zaraz będzie noc, a więc trzeba wejść na owce. Albo... Mama mia! Chuje moje dzikie węże. Idzie zachód słońca. Nie będziemy się teraz podziwiać zachodu słońca, bo zaraz przyjdą nas... Aha. Dobra, sorki, ale chyba nie na... Co to jest? Aha, pokojowy miałem, dobra. Teraz to trzeba uciekać. Szybko, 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 szybko. Jeny, gdzie ja jestem? Mermam. Szybko, kopaj się, kopaj się, kopaj się. Nie ma tak dobrze. Trzeba będzie to jakoś przetrwać tą noc. Mam nadzieję, że coraz nie pojawią się tutaj jakieś dzikusy. Dobra, zrobimy sobie jednego. O, 4 pochodnie. No tak, zapomniałem. Dawno już w Minecrafta nie grałem. Ale drzwi. Tak, to jest podstawa, żeby nas nie zarąbały jakieś creepery, nie creepery. Teraz tutaj będą szli. Dobra. I postawimy sobie pochodnie, zaraz sobie domek rozbudujemy. Oj. Ale mam lagi, nawet mi się menu nie przesuwa.
Dobra. To jest nasz <laughs> prowizoryczny dom. Dobra. Słuchajcie, nie wiem, po co my mieliby się tutaj oglądać, jak se tutaj, nie wiem, buduję domek czy coś. Aha. A więc myślę, że chyba to wytniemy. Jeśli wam nie podobają się takie wycinki, to mówcie. Bo ja tutaj chcę kopać. Jakby mi się udało, no bo co mam robić? Nie będę stał bezczynnie i patrzył, jak idą creepery. Chociaż w sumie jest ładny wschód księżyca. Prawda? No, to sobie możecie popatrzeć. Tylko żebym faila nie zaliczył. Patrzymy se dziś na raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięciokanciasty księżyc z pięciokanciastymi kraterami. Dobrze, chociaż świeci się na okrągło. Dobra, wschodzi se słońce, niech se wschodzi. A ja tutaj wytnę i zobaczymy się rano. I w tym momencie zakończymy nasz pierwszy odcinek serii Przygody z Minecraft. Komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie mój następny odcinek, możliwe, że już w nowym roku. I z okazji nowego roku chcę wam życzyć szczęśliwego nowego roku, zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, no i żeby ten rok, ten nowy rok 2013 był lepszy niż ten 2012. Do zobaczenia już w nowym roku. Cześć.